Dzisiaj opowiem Wam, jak uratować komuś życie. Gdy widzisz kogoś, kto może potrzebować pomocy, najpierw upewnij się, że miejsce zdarzenia jest bezpieczne. Rozejrzyj się i sprawdź, czy możesz bezpiecznie podejść do poszkodowanego. Następnie należy ocenić reakcję poszkodowanego. Podejdź do poszkodowanego, potrząśnij za ramiona i zadaj mu proste pytanie lub proste polecenie.
Halo, słyszy mnie pan?
Jeśli poszkodowany nie reaguje, należy ocenić oddech. W tym celu udrożnij drogi oddechowe poszkodowanego, połóż jedną rękę na jego czole, drugą na żuchwie, unieś do góry,
2, 3,
pochyl się nad poszkodowanym i oceń oddech.
6, 7, 8, 9, 10.
Jeśli poszkodowany nie oddycha w sposób prawidłowy, jest nieprzytomny i nie porusza się, należy niezwłocznie wezwać pogotowie ratunkowe, rozpocząć uciśnięcia klatki piersiowej i jeśli to możliwe, przynieść AED.
Nie oddycha. Wezwij pogotowie i przynieś AED.
Ułóż dłonie na środku odsłoniętej klatki poszkodowanego i rozpocznij rytmiczne uciśnięcia w tempie około 100 do 120 razy na minutę, z taką siłą, żeby klatka piersiowa ugięła się na głębokość około 5-6 cm. Gdy AED zostanie przyniesione, włącz urządzenie, słuchaj i wykonuj jego polecenia.
Przyłącz elektrody.
Przyklej jedną elektrodę pod prawym obojczykiem na odsłoniętej klatce piersiowej. Drugą elektrodę przyklej z lewej strony klatki piersiowej. Podłącz wtyczkę. Gdy AED będzie gotowe do działania, dokona analizy rytmu.
Trwa analiza. Odsuń się od pacjenta.
Jeśli defibrylacja będzie zalecana, AED naładuje się i poprosi o naciśnięcie przycisku wyładowania. Upewnij się, że nikt nie dotyka poszkodowanego. Machnij ręką i dopiero naciśnij przycisk wyładowania.
Odsuń się od pacjenta. Wciśnij przycisk Wyładowanie.
Odsunąć się.
Wyładowanie może spowodować, że zaobserwujesz skurcz mięśni klatki piersiowej. Bezpośrednio po wyładowaniu należy rozpocząć uciśnięcia klatki piersiowej i stosować się do poleceń AED.
Rozpocznij reanimację.
Kontynuuj resuscytację krążeniowo-oddechową do czasu przybycia zespołu ratownictwa medycznego, do momentu, gdy opadnie z sił lub do momentu, gdy pojawią się jakieś oznaki zachowanego krążenia ze strony poszkodowanego.